To jest droga, która prowadzi z Chochołowa do Suchej Hory. To przejście graniczne w Suchej Horze, jak kilka innych pomniejszych przejść granicznych, zostało przez Słowaków zamknięte piętnastego lutego. Zostało zatarasowane takimi sporymi blokami betonowymi. Ale na tym przejściu <laughs> dzieją się bardzo dziwne rzeczy, bo Słowacy jednak próbują objazdu. Zresztą tutaj dosyć łatwo jest objechać te betonowe zapory. Wystarczy jechać polem przez niewielki rów i okazuje się, że od dzisiaj właśnie, jak mówili nam mieszkańcy Chochołowa, był tu nawet spory ruch. pięć sześć samochodów przejechało właśnie w ten sposób do Polski. Dzieją się też tutaj inne rzeczy. Słowacy zostawiają swoje auta, zostawili na parkingu po polskiej stronie. To jest taki niewielki parking przy skansenie, który kiedyś tutaj działał. Zostawiają swoje auta po tej polskiej stronie i przyjeżdżają ze słowackiej strony, z Suchej Hory, a być może również z innych miejsc na Słowacji. Przyjeżdżają tutaj pod przejście graniczne, swoje auta zostawiają po słowackiej stronie, przechodzą pieszo przez przejście, wsiadają do auta zostawionego po polskiej stronie i jadą dalej załatwiać swoje sprawy. Jak mówili nam mieszkańcy Chochołowa, dochodzi tu jeszcze do jednego procederu. Otóż zdarza się tak, że Słowacy, którzy mają... O, właśnie widzimy samochód, który podjeżdża tutaj, tylko że w momencie, kiedy my tutaj przyjechaliśmy, zastaliśmy również policję. Policja po- pojawiła się tutaj godzinę temu. No zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Obywatel Słowacji chyba się nie spodziewał, że tutaj stoi policja.
My przed chwileczką rozmawialiśmy ze słowackimi policjantami. Oni powiedzieli, że właściwie nie ma problemu z tym przejazdem tutaj na polską stronę. Ci ludzie, Słowacy, którzy wracają do Słowacji z polskiej strony, są traktowani tak jak na każdym innym przejściu granicznym, na przykład w Jurgowie. Muszą pokazać test, oczywiście negatywny, no i po powrocie na Słowacji powinien ich obowiązywać, powinna ich obowiązywać dwutygodniowa kwarantanna. Dochodzi do nas, dochodzą do nas odgłosy rozmowy telefonicznej i pan, który siedzi w samochodzie, informuje kogoś, że nie może przejechać, bo stoi tutaj policja. Czyli przyjechał tutaj z zamysłem objechania zapory i wjechania do Polski.
Cześć, cześć. Cześć. Nic tu nie ma, wiesz, to pracował tylko. A co trzeba? No on tutaj jest, to on widzi, co się dzieje. Tu gdzieś przyjeżdżają, patrz. Co tu się dzieje? No to, no ja mówię, no on tam drzewo rąbi. No słucham. Tędy przejdziesz? Tędy sobie przejdź, on tam gdzie samochód jest, tam. Tutaj.
Ziemnik?
Jak Państwo widzicie, na potwierdzenie naszych słów, opowieść, widzicie Państwo, że właśnie no i tak, tak wygląda właśnie zamknięcie Słowacji i ochrona innych krajów przeciwko koronawirusowi. Jak donoszą słowackie media, w tym kraju pojawiła się już angielska odmiana koronawirusa i południowoafrykańska. Rozumiem, że to zamknięcie granic, uszczelnienie i wprowadzenie kontroli policji na większych przejściach miało spowodować mały przepływ zarówno obywateli słowackich, no jak i przedmiotów z tego kraju. Ale to się chyba nie sprawdziło. Ten pomysł się nie sprawdził. Jeśli wszystkie inne obostrzenia, do wszystkich innych obostrzeń Słowacy podchodzą w ten sam sposób, no to nie ma się co dziwić, że mają ponad dwa tysiące zakażonych dziennie i sto osób, ponad sto osób dziennie na Słowacji umiera.
Dzień dobry, chciałam zapytać, pan się tak nie boi przyjmować od Słowaków rzeczy? To pewnie rodzina.
No, kolega półoczkę ma to samo.
Co?
Do, do motoru się mu urwało. A nie, nie będę się nie,
Ale nie boi się pan, że, że może się pan zarazić na przykład?
nie, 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 nie. Nie boję się.
A co pan myśli o tym zamknięciu granic?
No ja nie wiem. No normalnie przecież wszyscy jeżdżą bez granicy, wszystkie, no nie? Dobra, nie chcę tak być.
Dziękuję bardzo. Tutaj po polskiej stronie mamy bardzo ładny napis. Polska, przepraszamy. Natomiast po drugiej stronie jest słowacki napis, o wiele mniej przyjemny i skierowany do rządu słowackiego. Matowicz to nazwisko premiera Igora Matowicza. Matowicz banda, cirkus, tego nie trzeba chyba tłumaczyć. A kokot to jest bardzo brzydkie słowo i myślę, że większość Polaków mieszkających przy granicy doskonale zna jego znaczenie. Tak Słowacy traktują swojego premiera i zapewne obostrzenia, które wprowadził, czyli prawie całkowity lockdown. Słowacy nie mogą opuszczać swoich mieszkań, swoich domów, chyba że poza kilkoma wyjątkami, chyba że idą do pracy, idą do lekarza, po zakupy. Zakupy też są w bardzo dużym stopniu ograniczone. Otwarte są tylko sklepy spożywcze i drogerie. Resztę przedmiotów przemysłowych można zamówić przez internet i odebrać w sklepie, ale kontakt wtedy ze sprzedawcami jest minimalny. No można jeszcze iść oczywiście po to, żeby się otestować, bo Słowacy też wprowadzili obowiązkowe takie narodowe testowanie i już kilka takich, kil, kilka razy już testowano właśnie wszystkich obywateli Słowacji. Najpierw to były testy antygenowe, a w tej chwili już testami P C R są testowani Słowacy. No, ruch jak na zamkniętą granicę dosyć spory.
A to jest akurat autobus po polskiej stronie transgraniczny, który z powodu wprowadzenia obostrzeń nie wjeżdża na teren Słowacji. Do tej pory te autobusy jeździły, robiły takie koło i można było tymi autobusami przejechać na Słowację. To było świetne rozwiązanie dla turystów, ale nie tylko, bo z tego autobusu też korzystają miejscowi. Widać, kolejny kierowca zawiedziony odjeżdża, bo przecież gdyby nie było tu policji, a wiemy, że policja tutaj stoi zaledwie od godziny, to ten samochód na pewno by przejechał właśnie drogą przez pole i przez rów. Przypomnę Państwu, że znajdujemy się na granicy polsko-słowackiej między Chochołowem a Suchą Horą. W Suchej Horze było kiedyś przejście graniczne. Oczywiście po wstąpieniu do Schengen to przejście zostało zlikwidowane. Natomiast Słowacy od piętnastego lutego wprowadzili kontrole policyjne na wielu przejściach granicznych, a te mniejsze przejścia, takie właśnie jak przejście w Suchej Horze, czy przejście na Łysej Polanie na przykład, po prostu zamknęli. Postawili wszędzie takie betonowe bloki, które miały uniemożliwić wjazd do Polski, no i oczywiście przyjazd z Polski na Słowację, ale tutaj w Suchej Horze mieszkańcy znaleźli, znaleźli sposób, jak te betonowe bloki ominąć i omijają je przez pola, zresztą to niewiele dalej od, od drogi asfaltowej, omijają je przez pola i przejeżdżając przez rów. No i drugi sposób, o jakim się dowiedzieliśmy, to Po polskiej stronie stoją na parkingu słowackie samochody. Słowacy swoimi samochodami podjeżdżają tutaj do zamkniętej granicy, wysiadają z nich i przesiadają się na te samochody, które stoją tutaj na parkingu. Chyba kolejny kandydat, tym razem z polskiej strony, ale widać, że się wycofuje. Pewnie zobaczył stojących tutaj policjantów. Proszę Państwa, my zakończymy naszą transmisję z granicy w Suchej Horze między Chochołowem a Suchą Horą. Powrócimy tutaj za pół godziny, zobaczymy, czy coś się nie zmieniło.